Międzynarodowe Targi Poznańskie, lider przemysłu targowego nie tylko w Polsce, ale i w Europie Środkowo-Wschodniej, od wielu lat przyglądał się tematowi lotnictwa jako potencjalnej, możliwej nowej, no, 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 nowemu wydarzeniu. Oglądaliśmy oczywiście najważniej, najważniejsze takie targi, które są organizowane czy w Berlinie, czy w Paryżu. One nieodłącznie wiązały się z pokazami. My takich kompetencji do tej pory nie mieliśmy i dzięki wspólnej naszej inicjatywie z firmą Aeropakt mamy dzisiaj jak gdyby dwie umiejętności. Umiejętność zorganizowania pokazów i umiejętność zorganizowania dużych wydarzeń, zarówno targowych, jak i eventowych, bo przecież to właśnie Motor Show w Poznaniu, gdzie spodziewamy się blisko stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu tysięcy osób, jest to do dzisiaj największą imprezą pokazową w Polsce, co zapewnia, zape-, mamy pewność, że zapewnimy sprawność i logistyki, i bezpieczeństwo widzów, a przy okazji zaczniemy robić tą część wystawienniczą. Ona oczywiście nie pojawi się tak błyskawicznie. Każde wydarzenie targowe buduje się kilka lat, ale biorąc pod uwagę, jak silnie w Polsce działa przemysł lotniczy, bo biorąc pod uwagę czy Dolinę Lotniczą z Rzeszowa, czy ośrodek przy, przy, przy Lubelskim, przy Świdniku, czy wiele, wiele firm na południu Polski, w województwie śląskim, czy dalej podążając w Wielkopolsce, ten potencjał już polskiej branży lotniczej jest bardzo silny i ta część cywilna wydaje się, że w oparciu o tą część technologiczną może być dosyć dobrze stworzona. Nie, oczywiście nie chcemy uniknąć, a jedną z głównych też części będzie ta część wojskowa, czyli samolotów wojskowych. W tym roku bardzo silnie postaramy się zaakcentować konferencją poświęconą bezpieczeństwu lotów, lotów wojskowych, a mamy nadzieję, że ze względu na zapotrzebowanie polskiego e, rządu, e, polskiego wojska na, na, na samoloty czy na statki powietrzne, zainteresowanie tę, tą wystawą będzie również duże. W związku z tym y, związujemy się umową na kilka lat i mamy nadzieję, że w przeciągu tych kilku lat zbudujemy najsilniejszą imprezę lotniczą w tej części Europy, która będzie mogła godnie rywalizować z, z największymi salonami lotniczymi w Europie. Sprzyja nam też przychylność władz portu lotniczego Ławica, bo pierwszy raz w Polsce tak dobrze skomunikowane miejsce będzie mogło być e, miejscem pokazów e, lotniczych. Dojazd e, autostradami, czy autostradą A dwa czy koleją, który jest stosunkowo łatwy do Poznania, z, razem z organizacją dobrych stref parkingów buforowych. Mamy nadzieję, że zapewni płynną komunikację tutaj na teren, na teren pokazów, a sam teren lotniska, jednego z najnowocześniejszych w Polsce, na pewno będzie sprzyjał temu, że, że to wydarzenie ma szansę stać się bardzo dobrze odebrane zarówno przez publiczność, tą y, typową Kowalskiego pasjonatów lotnictwa, jak i profesjonalistów z branży. To wszystko daje duże nadzieję na sukces. Ja już zapraszam na ten trzynasty, czternasty, a konferencja i początek tej części wystawienniczo-konferencyjnej będzie miał jeden dzień wcześniej, czyli w piątek dwunastego. Dziękuję bardzo.